Zatoka Wraku. Po angielsku ZatokaWraku. Najświętsze miejsce Zakynthos. Miejsce jak miejsce, ładna zatoka. O, great. Ale pani zachrzania. Ciekawe, czy tutaj w sezonie też takie tłumy, to wtedy by się ludzie spychali lepiej niż z Giewontu.
Nie wiem, ale babki tu na... The obvious away, yes. But then over there you can see the...
Sort of is. Yes, you will see the, the shipwreck. Yeah.
<laughs> That's, that's, that's it. Możesz powiedzieć, że jest trudniej. Nie.
No, nie wiem, no czy jest trudniej.
Ja to nie sprzątałam.
A. To nie, to...
To jest trochę more difficult.
It's... It's impossible. You won't get there at all.
Ale to nie jest jakieś proste.
Mhm. To tylko jeszcze zobaczymy ze skarpy teraz. W miejscu. O! Skarbie! No tutaj jest przekozacko. Nawet znaki się przewracają i spadają. Oczywiście nas tam nie było, to jest deep fake A I. Wiecie, jakie cudeńka A I może robić. Wy... Nas tam nie było. Prawda? Byłaś tam?
Nie, ja na balkoniku tylko.
No właśnie. Czyli tak. No to był pomysł Eweliny, żeby zobaczyć ruiny świętego Andrzeja. No, kościoła prawdopodobnie.
No, to monastyru.
Monastyru. Hmm. Ale miejsce wydaje się magiczne, przepiękne i takie, do którego warto jednak podejść. W większych i mniejszych miastach nazywamy to urbexem. Urban Exploration. Tutaj po prostu łażeniem po ruinach. Pani tu znowu. Ale numer. I co, mieszka tu ktoś? Andrzej też nie? Nie ma Andrzeja? Gdzie jesteś?
Tak, tu drzewa oliwne rosną wszędzie. Wszędzie, wszędzie, jak u nas brzozy. To jest Łada. Wygląda trochę jak duży Fiat. <laughs> No w hotelu nie mają używania nas. Żadnych animacji, karaoke, nic a nic. Dupa nie turyści. O, to znowu pani. Bo ja tutaj jogging, no, nie mogę się zatrzymać, wie pani, to cały czas trzeba biec. Porozmawiałbym, ale no muszę lecieć. Do zobaczenia na króliku Dimitrosa! Jednak samochód nie stoi za rogiem. Chyba że ten róg jest za tym krzakiem.
Τι ώρα κι αν καλείς, εγώ πάντα σου απαντώ.
Kalamata.
Μοναχά για να σου πω πως βαθιά σε ευχαριστώ. Με βοηθάς να κρατηθώ κι όποτε με βγάζεις γκολ, άλλη μια σε ευχαριστώ.
Bo tu tylko miejscowi. Kto by tu przyjechał? Pot. Ładne. Ładne te sprzęty kiedyś były.
Μια συγγνώμη σου ζητώ που κάποιοι από μας σε βρίζουν. Τη μεγάλη σου καρδιά δεν ξέρουν να αναγνωρίζουν. Μη μου φύγεις πια ποτέ και μη με ξαναχωρίσεις. Στην μπλεγμένη μου ζωή μόνο εσύ δίνεις τις λύσεις.